Cześć, witajcie na kanale PowerLedPro. Dziś porozmawiamy o terapeutycznym wpływie akwarium. Czy wiecie, że akwarium to nie tylko ozdoba, ale coś, co może pozytywnie wpływać na nasze zdrowie i samopoczucie? Tak, patrzenie na ryby może naprawdę poprawić nasz nastrój. Dzisiaj zagłębimy się w badania naukowe, które potwierdzają terapeutyczną moc akwarium. E, będzie ciekawie, trochę zabawnie, ale przede wszystkim profesjonalnie. Oglądajcie dalej. Zaczniemy od redukcji stresu. Obserwowanie akwarium może obniżyć poziom stresu i tętno, co jest dowiedzione badaniami. W dwa tysiące piętnastym roku doktor Deborah Cracknell z Plymouth University przeprowadziła badanie, w którym dowiodła, że akwaria wprowadzone do publicznych przestrzeni, takich jak poczekalnie, mają realny wpływ na obniżenie ciśnienia krwi i poziomu stresu u ludzi. Wyobraźcie sobie, że wystarczy tylko kilka minut, żeby się wyciszyć. To jak krótki urlop dla umysłu. Akwaria mają też pozytywny wpływ na osoby starsze. W jednym z badań z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, przeprowadzonym przez Nancy Edwards, zauważono, że pacjenci z chorobą Alzheimera, którzy spędzali czas przy akwarium, mieli lepszą koncentrację i byli mniej zestresowani. To naprawdę fascynujące, jak prosta rzecz, jak akwarium może pomóc w terapii pacjentów neurologicznych. Jakby to powiedzieć, ryby nie tylko dobrze pływają, ale także pływają przez nasz umysł, uspokajając go. Co więcej, akwaria mają korzyści terapeutyczne także dla dzieci, szczególnie tych z zaburzeniami koncentracji. Um, u dzieci z A D H D, które spędzały czas przy akwarium, zaobserwowano zwiększoną zdolność do skupienia się i ogólnie lepsze zachowanie. W końcu, kto by pomyślał, że akwarium może być naturalnym środkiem na poprawę uwagi? Rodzice, jeśli macie nadpobudliwego malucha, może warto spróbować postawić akwarium. Nie zapominajmy też o ludziach potrzebujących stymulacji sensorycznej. Ruch wody, światło i barwy w akwarium działają kojąco i stymulują zmysły, co może pomagać osobom z autyzmem. Akwarium daje szansę na dostosowanie otoczenia do indywidualnych potrzeb sensorycznych, co dla wielu osób jest bezcenne. A skoro jesteśmy przy korzyściach, to czy wiedzieliście, że akwaria potrafią nie tylko uspokajać, ale też e, zwiększać szczęście? Kto by pomyślał, że widok ryb pływających tam i z powrotem potrafi wywołać uśmiech nawet w ponury dzień? Może czas postawić akwarium w każdym biurze? To tyle na dzisiaj, ale jeśli znacie inne ciekawe przykłady terapeutycznego działania akwarium, podzielcie się nimi w komentarzach. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia w następnym odcinku.